W tym hotelu to by się przydało jakieś zastępstwo porządnej kobiety.
To bardzo miłe z pani strony, ale akurat nikogo nie szukamy.
No jeszcze czego, żeby mnie szukać. Ja tu dzisiaj w zastępstwie jestem, to jest potwierdzone odgórnie.
Odgórnie to znaczy przez kogo?
Przeze mnie. Od czego mam zacząć?
Chwila, moment. Właściwie za kogo pani w zastępstwie jest?
Pawła Kowalskiego to ty znasz, dziecko?
Y, Nie, właściwie wydaje mi się, że...
To już nie poznasz, zastępuję go.
Ale on tu nigdy nie pracował.
A po co, jak ma zastępstwo?
No tak, ale...
Dobra, goście wymeldowani, co dalej?
Jak wymeldowanie? Przecież większość dopiero przyjechała.
Ludzie przychodzą i odchodzą, ci akurat wybrali tą drugą opcję.
Ale to nasi goście hotelowi. Oni zarezerwowali u nas pobyt.
Te, a nie denerwowali pani?
W sensie?
W sensie głupie pytania w recepcji, skargi, hałas, narzekanie, przeszkadzanie podczas grania w gierkę w pracy. To wszystko naprawdę pani nie denerwowało?
Właściwie tak, ale pani Tereso, oni zapłacili za pobyt tutaj. Będą chcieli zwroty pieniędzy.
Zwroty, pani kochana! To ciemny naród jest, oni nawet nie wiedzą, że mogą. Jeszcze napiwki zostawili, że im następny urlop przyspieszyłam. O, proszę.
Tyle? Za wcześniejsze wymeldowanie? To w ogóle możliwe? I chwila, moment. Jak następny urlop przyspieszyłam?
No logiczne, wcześniej wyjadą teraz, tym szybciej będą mogli wypatrywać, wyczekiwać następnego wyjazdu, nie?
A.
No, to ty się, dziecko, bierz za mopowanie, ja idę na przerwę, a ty plus i serce, wiadomo, nie?
A gdzie pani teraz w zastępstwie będzie?
A to to już widzowie zaproponują, wiesz, kochanieńka?